Ale on ma taki bardziej dziecinny głos.
Jak Ma dziecinny?
Inny ma głos. Znaczy nie dziecinny, tylko on ma taki kurwa inny.
Dolce Pita ma niski głos, właśnie.
Dodaj Menela do grupy.
No już.
Chyba przez przypadek klikłem. Dodaj Ktoś.
Dobra. Dawaj i bijemy. Masuję legendę.
No ty kurwa wymasujesz?
O! Naszy.
O! Kto masuje legendę? Jeszcze raz powiedz. Drugą dzisiaj z rzędu kurwa wylosowałem, bez kapy chłopie.
Ciekawe kogo?
Będzie Jura.
Chciałbym to złapać kurwa.
Chciałbym, żeby był Kimstera ogółem.
A ja nie.
Bo jedyny ma przedział pod i uważam, że powinien mu zostać przekazany.
Elusive.
Nie no kurwa.
Tak.
No to heretyków po jeden?
Tak. No kurwa.
Prawy znajomy hubów czarny, kurwa.
No, mam.
Nie no po co? Załadowało ci mapę?
Wlazłeś?
Tak.
Ta, dalej, smaruj.
O,
No nie!
Elo?
Kto to, kto, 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 kto to iksuje? Pasażer na łapie.
Pasażer lodówki to łapie, bo tego nie ma.
Złapałeś to śmieci.
Nie miałem tego jeszcze, morda. Elo, sto procent.
Bez sensu, kurwa. Człowiek biega cały.
Ej, kurwa, bez jaj, jak ty tego nie masz.
Hmm? Serio, tak, znaczy ma, ole, ogólnie legę mam, bo się z Andorem wymieniłem, ale nie złapałem.
No.
Cały go ładny.
Bije w ogon.
O.
Dobra.
O.
Ej, bo mam laga, mam, to jest.
Pa, naszej.
Nasior.
No nie.
Andorix xuje. Masu, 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 legenda. Mógłby spać pierek Bendero, ale też jest fajny.
Juron, zobacz Juron.
Nie.
Jak złapię Juron, to będzie śmiesznie.
Jest.
Zapleśniałem.
Ha.
Hey, wake up.
Gzy, gzy, gzy. Buszno.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Kto, kto to może łapać?
Ale Jestem idealnym
Wszyscy?
Łap tego To nie łapiesz.
Cztery osoby.
Ta dupa.
dwadzieścia pięć procent macie.
Ja pierdolę.
Gezy, gezy.
G Z, no, chłopaki.
Takiego to jeszcze nie było.
Kto, kto, kto? Juron, ty, Nie.
Delta równa zero. Delta.
Grę. Pieniądze.
Co ty? Ja jak chcę, to kupi, czemu nie?
No tak, tylko mu się nie chce. To jest ten problem.
Dobra, lej te kolej.
Woli chodzić kurwa z buta.
Lej!
Jak to zła... Jak... Jak to złapi... Jak to złapiecie?
Jak ja to złapię, to ja to oddaję hasło temu ziomowi.
Ja to iksuję jak coś.
Ja to łapię.
Chciał, ja Chciał, nie?
Wiem.
Jak ja to łapię.
Potrzebuję
Dam, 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 dam te łapy za to, jak coś złapie. Kurwa, nie ma opcji.
Proszę, no kurwa.
Patrzcie, będzie moje, będzie moje, no będzie moje, no.
Super, super.
Co za kurwinox. Ej, dam...
Ja mam W F beka.
kliknie też nie.
Ej, on to kliknie dzisiaj?
F.
O, nie łapię.
Znowu kurwa.
Znowu to dobra, kto to iksuje tym razem?
Kimster, musimy iksować, nie?
Kimster
Ta, ja już ziksowałem to. Andorix też to musi iksować, więc.
Andorix to musi iksować. Kurwa, bez jaj.
Kurwa. Nie, nie złapię ani jednej legendy na tym evencie, przysięgam.
Ja to obsta obstawiam, że to kurwa złapie teraz Elusive. On ma taki fartowne chwile teraz.
Ja też, ja Też, to, to Elusive złap. O, złapałem, nice.
O, nice.
Ja pierdolę, kokos, ty kurwa.
Kolejna pierdolona pazerota.
jebana.
Ale o co ci chodzi? Czekaj.
Kurwa,
To se tego. O jest, dobra, teraz.
O.
Teraz, bij, bij. Bij, bo...
No dobra, biję. Dałem mu jeszcze sekundę, żeby go załadowało w razie czego.
O! Trzeba to złapać teraz. Ile tu jest?
No spoko.
Trzy osoby do łapania.
Bierze. No, Senzar, masz okazję, żeby złapać w końcu coś.
No.
Kurwa, złap to.
No dajcie, bo to nawet jak ktoś złapie,
Złapię Nowacki, jestem pewien.
No was mu to da.
Kurwa!
Maska władcy czasu. I snu. Nowacki.
Dobra, bij.
O.
Kurwa, czemu?
Palwo X D, kurwa, nie wierzę.
Proszę ich łapać, kto tam nie może łapać.
To nie może tego łapać.
No to ja ci mówię, kto nie może łapać. Eee...
Andorix, kurwa, chyba y, xuje.
Nikt, wszyscy, wszyscy, wszyscy... Nie wiem, no ja mogę to łapać w każdym razie.
No ja też. Ale znowu Palwoj, kurwa.
O, G Z Bishop.
G Z, nice.
Ej, bicie po biciu znowu lega.
Wszyscy?
Wszyscy, wszyscy.
Raz,
Na to Biszocik się ucieszy.
Dobrze, Rodono xuje, ten xuje.
Daję zwykłą fajkę.
Nie no, ja łapę.
Nie możesz
Tylko kurwa Proszę.
To co mi zrobicie?
Nic.
No właśnie, no to co się sapiecie?
Nic.
Ajajaj.
Kurwa delta do chuja. Wszystko
Tetrian.
Bije.
No bij.
Bije. I lega, kurwa! Lega, lega!
O kurwa.
Tanc łowca.
Nowacki?
Pies.
Pierdolę, no. Na chuj go wołałem, no.
Hech.
Kurde, no.
Dobra, bo...
Dobra tam, zdarzyło się.
Beka.
Pierdolę.
Hm.
Załadowało cię? To lej.
No.
O ja pierdolę.
Jest łapane to kurwa, jest łapane.
Poszedł komplet X D, nie?
Mogłem magiem się. Kurwa.
Dobra, łapcie to i szybko za tym trzysetnym, kurwa.
No. Chyba Senzar ma sto procent, nie? Czy...
Nie, trzy osoby.
jest, Jest, na, nas jest trzech, więc...
Trzech szukaczy.
Tu jest Senzara dzisiaj, to jest, to, to jest, to jest jego dzień. Rinho.
Rozwiąż słychać.
No słychać, słychać.
Wszyscy są? Wszyscy chyba, bo widzę, że wszyscy są skryty.
No to lej to w kniapę.
No się, zajebiście. Uuu.
Hech.
Chuj z tym naszym.
I teraz złapać jeszcze beka.
No wyjebane w tym naszym.
Fajnie by było złapać.
Daj mi to.
Bo ja sobie będę łapał, łapę to.
Ja też to łapię.
Margonem chciałbym.
Łap.
Jak to złapie Setrian, to...
Delta. Bo jak to złapie Delta, to jest zajebiście.
Co?
Kurwa.
Hmm.
Berser.
W sumie zasłużone. To...
Co?
Zajebiście, kurwa. Mam nadzieję, że Setrian... O, dobra.
Jak on to ma założone, to to niech... To niech to... Daj, dajcie to Biszotowi i tyle.
Oj,
Znowu nie to co trzeba, no kurwa jebać te herosy.
G Z Bishop.
Nice.
Dziękuję. Uh!
G Z.
No to będzie jedna za dużo.
Podać
Ser Złota Dąbrowa.
On werser jest... Yy...
Tutaj. Palwoj, bez kapy.
Palwoj. Ja pierdolę. Ale jajca.
No i Zeku ma sto procent.
No to masz dla młodego, he.
Nie, on może łapać. Może łapać.
Oj chuj.
X D, bez jaj.
Zajebisty jestem.
Popy, jeszcze, jeszcze jeden leci, jeszcze raz, jeszcze jednego bijemy, kurwa, dzisiaj. I leci B H.
Że, że spadła kurwa jeszcze jedna, ja pierdolę.
Nie wierzę, chłopie. No to masz co kupić teraz, kurwa, od Zeka.